34-letni Piotr 2 lata temu uległ wypadkowi. W wyniku uszkodzenia mózgu i porażenia czterech kończyn mężczyzna wymaga stałej opieki. Rodzina mieszka na trzecim piętrze, więc zwykłe wyjście na spacer to wyzwanie.
To jest bardzo duża pomoc, bo gdyby nie wolontariat, to po prostu byliśmy zamknięci sami w domu.
Wolontariusze, którzy sami są osobami niepełnosprawnymi, znoszą i wnoszą Piotra po schodach, chodzą z nim na spacer, rozmawiają, dotrzymują towarzystwa.
Jestem zadowolony z tej pomocy. Tutaj mam nowego kolegę, będę miał. Super.
Nowatorski projekt usług pomocowych wystartował w Gorzowie miesiąc temu. Oprócz osób niepełnosprawnych z pomocy wolontariuszy w prostych czynnościach życia codziennego korzystają seniorzy.
Jest coraz większe zainteresowanie naszych seniorów z terenu miasta Gorzowa Wielkopolskiego, bo to już około 40 osób korzysta z tej formy pomocy.
Zaangażowanie osób niepełnosprawnych jako wolontariuszy było możliwe dzięki porozumieniu, które podpisało Gorzowskie Centrum Pomocy Rodzinie, Fundacja Adrem i Stowarzyszenie Człowiek w Potrzebie Wolontariat Gorzowski. Dla niepełnosprawnych to wyjątkowa szansa, żeby poczuli się potrzebnymi i pełnowartościowymi członkami lokalnej społeczności.
Taki wolontariat może być jakimś podstawowym sposobem na życie i nie muszą się tego wstydzić, nie muszą mówić, że my nic innego nie robimy, bo my robimy bardzo dużo.
W Światowym Dniu Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną uczestnicy projektu spotkali się w Gorzowskim Oddziale Zakładu Opieki Społecznej, który także włącza się do programu.
Osoby z niepełnosprawnością intelektualną w ramach warsztatów będą mogły ze swoimi opiekunami uczyć się, jak posługiwać się platformą usług elektronicznych.
Zarówno osoby, które chciałyby pracować jako wolontariusze, jak i potrzebujący pomocy mogą zgłaszać się do Gorzowskiego Centrum Pomocy Rodzinie.